Dziś Bóg komunikuje się z Tobą, moje dziecko, z zamiarem odsłonięcia Twojej prawdziwej istoty, chociaż możesz wierzyć, że masz solidne zrozumienie tego, kim jesteś, istnieje głębia Twojej istoty, która przewyższa to, co można dostrzec na powierzchni. Nie jesteś jedynie istotą fizyczną, jesteś raczej istotą duchową przechodzącą ludzkie doświadczenie. Twoja prawdziwa tożsamość opiera się na byciu boską istotą ukształtowaną na mój obraz i posiadającą cechy i właściwości podobne do moich. Jako potężna i wieczna dusza, posiadasz zdolność do ogromnej miłości i niezwykłą zdolność wpływania na otaczający cię świat. Jesteś połączony ze wszystkimi aspektami wszechświata i dzielisz ze mną więź. Chociaż zaufanie Bogu ma kluczowe znaczenie, ważne jest również, aby uznać, że Twoja tożsamość obejmuje coś więcej niż tylko Twoją duchową naturę. Jesteś także odrębną jednostką z własnym zestawem cech osobowości, talentów i celów. Zostałeś obdarzony darami i zdolnościami, którymi chcesz dzielić się ze światem. Masz określoną rolę w wielkim planie stworzenia. Nadszedł czas, aby w pełni przyjąć swoją prawdziwą tożsamość i uwolnić swój maksymalny potencjał. Uwolnij wszelkie ograniczające przekonania lub wątpliwości, które utrudniają ci postęp w stawaniu się najlepszą wersją siebie. Uwierz w swoje możliwości i uznaj, że zasługujesz na błogosławieństwa i obfitość, które na ciebie czekają. Jeśli jesteś przygotowany na to objawienie, nie bój się go, moje dziecko, przyjmij je całym sercem i pozwól, by poprowadziło cię na twojej drodze. Wiedz, że jesteś ceniony, wspierany i prowadzony na każdym kroku. Zaufaj zarówno mnie, jak i sobie i bądź świadkiem niesamowitych wyczynów, które jesteś w stanie osiągnąć. Pamiętaj, że jesteś boską istotą z monumentalnym celem. Przyjmij swoją autentyczną tożsamość i rozświetl świat swoją miłością i życzliwością. Jesteś gotowy, aby zabłysnąć i potwierdzić swoją piękną duszę. Bóg nie porzucił ciebie ani twoich pragnień, znajdują się one w Jego sercu. W rzeczywistości toruje ci drogę nawet w najtrudniejszych warunkach. Przywrócenie jest w drodze do twojej sytuacji, miłość cię szuka, a uzdrowienie wkrótce dotknie twojego życia. On wciąż jest Bogiem cudów i nadal odpowiada na modlitwy. Gdybyś potrzebował zapewnienia, Pan wielokrotnie budził mnie z moich snów.
W jednym ze snów była wielka płachta okrywająca mnóstwo darów. Pan stanął przed tkaniną i oświadczył: odsłaniam je. Teraz masz do nich dostęp. W ten sposób odsłonił dary i usunął tkaninę, pozwalając, aby każde wstrzymane błogosławieństwo stało się widoczne i w Twoim zasięgu. Przygotuj się i pozostań przygotowany, ponieważ zmiany są nieuchronne. Życie stanie się dla Ciebie wyjątkowo piękne. Chociaż ta przemiana może początkowo być niewygodna, poczekaj i zobacz, co się za nią kryje. Zaufaj Bożemu planowi i miej wiarę, że czekają Cię niezwykłe rzeczy. Wyrzeźbiłeś niesamowitą ścieżkę, wierna duszo, a teraz stoisz na krawędzi bycia świadkiem owoców swojej podróży. Piękno jest na horyzoncie, a Twoja niezwykła obietnica się rozwija. Przygotuj się, dziecko Boże, Pan nie zapomniał. Twoja piękna obietnica jest wciąż w drodze, On się nie zawahał. Rozumiem, że może się to wydawać ponure, a ból jest głęboki, ale On jest na skraju jej spełnienia. Twoja piękna obietnica wkrótce rozkwitnie, a niebo odbije się echem radości. Tak, jeśli ufasz Bogu w jakiejś konkretnej sprawie, możesz być pewien, że On nie skończył błogosławić cię w tym roku. Obietnica, którą trzymasz, jest na skraju manifestacji i szybko się rozwija. Przygotuj się na świętowanie, twój sezon jest bliski, zastanów się nad tym. Pośród całego bólu i złamanego serca, co jeśli doprowadzi cię to do tego właściwego? Co jeśli jesteś znacznie bliżej spełnienia, niż możesz sobie wyobrazić? Co jeśli jedna modlitwa może zmienić wszystko? Możliwości są nieograniczone, gdy w grę wchodzi dobry ojciec, który pozostaje wierny, a jego dobroć jest niezachwiana. Obejrzyj ten film, aby zobaczyć cuda. Rzeczywiście. Oczekiwanie nie będzie się przedłużać. Dekret Boży zapowiada szybkie wystąpienie wydarzeń, które sprawią, że zakręci ci się w głowie. Błogosławieństwa będą spływać kaskadami jak wino z gór i wzgórz. Sprawię, że wszystko znów będzie dobrze dla mojego ludu, podobnie jak w przypadku przywrócenia Izraela. Obejmuję moją moc potwierdzania, modlę się, aby bezpieczna miłość wkrótce do Ciebie dotarła. Niech architekt miłości zadziwi Cię partnerem życiowym idealnie dopasowanym do Twojego życia modlitewnego.
Zasługujesz na miłość, która jest bezpieczna i zdrowa, zatwierdzona przez samą miłość. Ktoś tam szuka wszystkich cech, które posiadasz. Jest ktoś, kto będzie obchodził się z Twoim sercem z łagodnością i pielęgnował Twoją duszę. Ktoś, kto będzie się radował i dziękował Bogu za Ciebie. Twoja miłość czeka, a Ty będziesz czyjąś odpowiedzią na modlitwę. Naprawdę warto czekać. Oczekuj transformacyjnej zmiany, chwaląc Boga. On usłyszał Twoje wołanie i wkrótce popłyną łzy radości. Przywrócenie będzie słodkim doświadczeniem, znajdź swoje ciche miejsce. Twoja odpowiedź jest tutaj, przygotuj się na niebiańskie spotkanie. Pan tchnie życie w suche kości i ożywia umarłych, okna niebios otwierają się, przywracając to, co zostało utracone i zniszczone. Wiatry zmian są gotowe, by zapoczątkować nowy rozdział. Przygotuj się na wyłanie niebiańskich błogosławieństw i przywrócenie, przygotuj się, ponieważ rekompensata nadchodzi. Cokolwiek należy do ciebie, zostanie zwrócone, a to, co było martwe, zostanie przywrócone do życia. W tym sezonie wierzę w siebie, że dostosuję się do boskiego przepływu. Przyjmij wiatr i ruch wyższej mocy. Zanurz się głębiej, pozostań blisko i obserwuj, jak mgła się rozwiewa, ujawniając odpowiedzi i strategie, które popchną cię w kierunku przełomu. Chociaż mogło być cicho, Bóg ma zamiar zrobić trochę hałasu. Znajdź swoje miejsce bez ruchu i zwracaj baczną uwagę, ponieważ On mówi i porusza się, dostosuj się do Jego ducha. Ponieważ obietnice Pana są godne zaufania i zabezpieczone Jego wiernością. To tylko kwestia czasu, zanim będziesz świadkiem Jego chwały na własne oczy. Rozumiem, że Twój duch wyczuwa rzeczy, które są trudne do zrozumienia, ale wiedz, że jest to znak, że zbliża się Twój sezon. Z niecierpliwością czekam na manifestację chwały poprzez historię Twojego życia. Zaufaj mi, będzie warto. Około dziewięćdziesiąt sześć procent ludzi nie jest świadomych tej metody manifestowania pieniędzy. Istnieje potężna technika manifestacji, która może głęboko przekształcić Twoje przekonania na temat rzeczywistości, nawet na poziomie podświadomości. Osobiście doświadczyłem zmieniającego życie wpływu tej techniki.
Wypróbuj ją, klikając link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy może ona zadziałać również w Twoim przypadku. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, jeśli masz prawdziwą miłość do Pana, zwłaszcza gdy rok dobiega końca, bądź przygotowany na to, że On otworzy nowe drzwi, zamykając te związane z poprzednimi sezonami. Widzę klucze, zupełnie nowe klucze, które otwierają drzwi prowadzące do Twojego przeznaczenia. Nawet zanim ten rok dobiegnie końca, wciąż istnieją niesamowite cuda, które czekają na narodziny. Czuję się w obowiązku modlić się za Was wszystkich, podzielcie się swoimi prośbami modlitewnymi poniżej, a ja stanę w wierze i będę walczyć w Waszym imieniu. Ten rok jeszcze się nie skończył, a Bóg wciąż jest zdolny do wielkich rzeczy. Wstańmy razem, napisz tak, jeśli pragniesz otrzymać te błogosławieństwa bardziej niż cokolwiek innego. Modlę się również, aby Twoja miłość do Jezusa wciąż rosła. Nie pozwól, by wróg zwiódł Cię myśląc, że Bóg jest daleko lub zapomniał o Tobie. On jest blisko tych, którzy mają złamane serca i jest odnowicielem. Jezus Cię kocha i sprawi, że Twoje życie znów będzie piękne. Nie przestawaj Go szukać, bo On jest odpowiedzią na wszystkie Twoje potrzeby. Trzymaj się nadziei. Bo nic nie może przeszkodzić Bożemu planowi dla Twojego życia. Żadna przeszkoda nie może zapobiec błogosławieństwom, które Bóg ma zamiar na Ciebie wylać. Pan nigdy nie porzuci swoich obietnic. Są one tak pewne jak w dniu, w którym je wypowiedział. Bądź cierpliwy, drogi. Jego dobre obietnice są w drodze do Ciebie. Pamiętaj, że okres oczekiwania ma cenny cel. Bóg nie marnuje żadnego czasu, a często okres oczekiwania jest kluczowy dla Twojego wzrostu i przygotowania. Nie marnuj tego cennego czasu na dążenie do czegoś niegodnego. Ten moment jest punktem zwrotnym, w którym wszystko się zmienia. Zbuduj swoje imperium, nie obawiając się ciężaru pościgu. Pozwól rozkwitnąć każdemu marzeniu otrzymanemu od Boga i nie poddawaj się w chwilach samotności lub zagubienia. Nie idź na kompromis i nie przegap największych błogosławieństw. Jesteś wart więcej niż zadowalanie się przeszłością. Modlę się, aby Bóg zesłał Ci partnera zgodnego z Twoim życiem modlitewnym, boskie połączenie, które natychmiast rozpoznasz jako zesłane przez Boga. Świeć jasno, bo Bóg wkrótce wynagrodzi Twoją cierpliwość w oczekiwaniu na Jego najlepsze.
Twoja historia miłosna jest właśnie pisana, a jej ciężar okaże się wart zachodu, gdy wchodzimy w nowy rok, nadchodzi wielka zmiana. Niektóre stare rzeczy znikną, aby zrobić miejsce dla nowych. Przyjmij tę zmianę z miłością i wiernością, ponieważ piękno pojawia się w nowym sezonie, chociaż może to boleć, a oczekiwania na poprzedni rok nie spełniły się, nie trać nadziei. Wierność Boga pozostaje, a błogosławieństwa z Twoim imieniem czekają w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku roku. Ten nadchodzący rozdział w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie piękny. Pomimo bólu, wiedz, że jesteś kochany, wybrany i błogosławiony. Poza próbami leży ziemia obiecana, poza bólem czeka radość, a poza ciężarem leży obietnica, która wkrótce się spełni. W tym roku szukaj więcej Boga, Jego obecności, dobroci, łaski i miłości. To rok ożywienia i przebudzenia, gdy Bóg przełomu wkracza w Twoją sytuację. Otaczając ją swoją chwałą i miłością, modlitwy o manifestacje są obecne. Przekraczają one granice tych krajobrazów, rozciągając się daleko poza góry i doliny. Bóg, w swojej mądrości, wykorzystuje ten okres, aby cię uformować i ukształtować. Poddaj swoją wolę Jego woli i bądź świadkiem obfitości błogosławieństw, którymi obdarza twoje życie, ponieważ Jego historia miłości przekracza wszelkie oczekiwania. On jest zdolny, bo jest naprawdę dobry. Rozumiem, że może to być bolesne i że jesteś zmęczony. Stanąłeś w obliczu wielu ślepych zaułków, ale nie trać nadziei, bo Bóg przygotował dla ciebie coś niezwykłego. Chociaż zostałeś zraniony, oszukany i wykorzystany, Bóg posyła kogoś prawdziwego, kto będzie cię kochał, pielęgnował i traktował w sposób, jakiego zawsze pragnąłeś. Zapewniamy cię, dziecko Boże, że ta osoba jest już w drodze, jeśli jesteś gotowy, ogłoś to. Rozwija się doniosłe wydarzenie duchowe, a Bóg porusza się potężnie. Mocno wierzę, że jesteśmy świadkami bezprecedensowego pokazu Bożej mocy. Pozostań przygotowany i wytrwały w Jego obecności, ponieważ nadprzyrodzone ma zamiar dokonać niezwykłego wejścia. Spodziewaj się nagłych zwycięstw i Bożej łaski.
Bóg pozostaje niezmienny, zawsze dobry i więcej niż zdolny. Dziś Bóg przemawia do ciebie, uznając wątpliwości, które ostatnio dręczyły twój umysł. Kwestionowałeś, czy posiadasz siłę i godność wymaganą do wypełnienia celu, który został zaszczepiony w twoim sercu. Niech to przesłanie służy jako przypomnienie, że dzięki Chrystusowi jesteś w stanie osiągnąć wszystko. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach powstrzymał cię przed realizacją marzeń. Pamiętaj, że Bóg jest po twojej stronie, gwarantując ci sukces. Uwierz w siebie, bo posiadasz zdolność do zwyciężania. Odwiedź BioLink, aby poznać nieujawniony sekret przyciągania bogactwa. Bóg zapewnia, że dziś jest dzień, w którym dokona cudów w twoim życiu. Kontynuuj wiarę i patrz w przyszłość. Jesteś błogosławiony i bardzo faworyzowany przez wspaniałego Boga. Negatywność nie powinna zajmować nawet ułamka twojej istoty. Odnajdź bezpieczeństwo i radość w swojej podróży, gdy idziesz naprzód. Dziś przedstawię Ci niezwykłe możliwości, które przewyższą wszelkie przeszkody stojące na drodze do Twojego celu. Przygotuj się, bo najlepsze dopiero nadejdzie. Zaufaj mi, bo kocham Cię całym sercem. Jeśli wierzysz, że Bóg przemawia bezpośrednio do Ciebie, posłuchaj Jego słów. On obiecuje otworzyć drzwi, których nikt nie może zamknąć. Nie bój się, bo On o Tobie nie zapomniał. Wysłuchał każdej modlitwy i obserwował każdą wylaną łzę. Przygotuj się na nadchodzące błogosławieństwa i przełomy. Ten tydzień przyniesie wiele zwycięstw w sferze zdrowia, finansów, zawodu, biznesu, relacji i rozwoju duchowego. W każdym aspekcie życia, który stawia przed Tobą wyzwania, wyjdziesz zwycięsko. Przyjmij nadchodzący tydzień, ponieważ będzie on wypełniony obfitymi możliwościami, cudami i boską łaską. Zaufaj mi, bo głęboko Cię kocham, drogi czytelniku. Dziś aniołowie przekazują potężną wiadomość przeznaczoną dla Ciebie. Jest to przesłanie prawdy, które odkryje Twoją prawdziwą istotę. Początkowo to objawienie może wywołać strach, ale jest to niezbędny krok w Twojej osobistej podróży samopoznania i rozwoju. Jestem tutaj, aby potwierdzić, że aniołowie chcą, abyś rozpoznał, że nie jesteś tylko śmiertelną istotą, ale boską istotą z odrębnym i znaczącym celem na tym świecie. Chcą, abyś zrozumiał, że Twoja tożsamość nie jest określona przez Twój wygląd fizyczny, zawód, posiadłości lub relacje.
Zamiast tego, twoja prawdziwa tożsamość znajduje się w twojej duszy, twojej esencji i twoim połączeniu z boskością. Jesteś dzieckiem wszechświata, manifestacją boskości i posiadasz taką samą moc i potencjał jak same anioły. Masz zdolność tworzenia, uzdrawiania, kochania i rozprzestrzeniania światła i pozytywności, gdziekolwiek jesteś. Twoją prawdziwą tożsamością jest istota duchowa doświadczająca życia jako człowiek. Anioły zachęcają cię do przyjęcia tej prawdy i porzucenia wszelkich ograniczających przekonań lub wątpliwości, które mogą utrudniać ci postęp. Chcą, abyś wiedział, że zasługujesz, jesteś kochany i zdolny do osiągnięcia wielkości we wszystkich obszarach swojego życia. Archanioł Michał, potężna i opiekuńcza postać, prowadzi cię ku temu objawieniu, jest tutaj, aby pomóc ci uwolnić się od wszelkich lęków lub niepewności i wkroczyć w swoją prawdziwą tożsamość z pewnością siebie i odwagą. Ponadto jest on dostępny, aby pomóc ci pokonać wszelkie wyzwania lub przeszkody, które mogą pojawić się podczas tej podróży. Nie bój się, ponieważ to objawienie jest darem od aniołów. Daje ci możliwość pełnego przyjęcia swojej prawdziwej tożsamości i prowadzenia celowego, pełnego pasji życia kierowanego boską mądrością. Zaufaj aniołom, zaufaj sobie i pozwól, by to objawienie przekształciło cię od wewnątrz. Pamiętaj, że jesteś boską istotą, a twoja prawdziwa tożsamość odzwierciedla moc i piękno tej esencji. Przyjmij ją w pełni i pozwól jej poprowadzić cię w kierunku satysfakcjonującej i znaczącej egzystencji. Anioły są z tobą na każdym kroku, gotowe zapewnić wsparcie i wskazówki, gdy dążysz do swojego najwyższego potencjału, obsypując cię miłością i światłem. Jeśli chcesz odblokować przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, kliknij ten link i sprawdź poniższe komentarze, aby odkryć sekrety przyciągania obfitości. Jeśli jesteś zainteresowany, zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli kochasz Boga, ważne jest, abyś przestał marnować swój czas i energię na ludzi, którzy są niedostępni i niezdolni do odwzajemnienia Twojej miłości. Nie wkładaj tyle wysiłku w ludzi, którzy nie potrafią nawet rozpoznać własnej tożsamości. Nie dawaj niczego tym, którzy nie potrafią odwdzięczyć się tym samym, jeśli te osoby nie są skłonne do poświęceń dla ciebie. To nie powinny niczego od ciebie oczekiwać.
Wartościowe rzeczy wymagają poświęcenia. Jeśli ludzie są zbyt zranieni, zajęci lub po prostu nieświadomi, aby zobaczyć, że jesteś błogosławieństwem, o które prosili, to cofnij się i poznaj swoją wartość, jak kod trzynaście tysięcy sto trzynaście. Jeśli wierzysz w Boga, wiem, że jesteś wierny i cnotliwy, dałeś mi nowe życie i kochasz mnie jak swoje dziecko. Jesteś przy mnie w moje najlepsze dni i przeprowadzasz mnie przez najgorsze. Chronisz mnie i prowadzisz, proszę, nadal pokazuj mi, jak działasz w moim życiu i w życiu ludzi wokół mnie. Pomóż mi skupić się na mojej przyszłości z Tobą i być świadkiem Twojego dzieła, w imieniu Jezusa. Amen. Boże, dokonujesz niesamowitych czynów. Nigdy ze mnie nie rezygnujesz i zawsze mnie zaopatrujesz. Dziękuję Ci dzisiaj. Potrzebuję, abyś wybaczył mi wszystko, co zepsułem. Twoja miłość zmienia wszystko, więc proszę, przemień mój sposób życia, odnów moje życie i napełnij mnie swoim Duchem Świętym, gdy Cię szukam. Pokaż mi, co muszę zrobić, by zbliżyć się do Ciebie, w imieniu Jezusa. Amen. Wpisz amen, jeśli się zgadzasz. Umiłowani, nie pozwólmy, by kłopoty tego życia odebrały nam pokój i radość w Panu. Musimy pamiętać, że kłopoty, podobnie jak większość rzeczy na tym świecie, są tymczasowe, ale miłość i miłosierdzie Boga Wszechmogącego są wieczne, dlatego musimy nieustannie szukać Pana, naszego Boga, abyśmy bez względu na porę roku mogli radować się w Nim, a On z kolei pobłogosławi nas wszystkim, czego potrzebujemy w każdym okresie naszego życia. Miej wiarę w Boga i życzę błogosławionego dnia w Panu Jezusie Chrystusie. Modlę się, abyś przestał nadmiernie myśleć i odtwarzać nieudane scenariusze, karmić zwątpienie w siebie i widzieć dobro we wszystkich oprócz siebie. Zasługujesz na więcej, jeśli obecnie leżysz w łóżku zniechęcony, zmęczony i niepewny, czy sytuacja kiedykolwiek się poprawi, Bóg mówi ci, abyś dziś odpoczął. On już działa, odwróci każdą negatywną sytuację w twoim życiu. Pobłogosławi ciebie i twoją rodzinę oraz uzdrowi każde miejsce, w którym cierpisz. Tak, jeśli jesteś gotowy. Bóg wysłuchał twojej modlitwy zeszłej nocy. Czuł twój niepokój, udrękę, zagubienie i ból. Widział łzy, które wylałeś za swoich rodziców, dzieci, przyjaciół i swoją sytuację.
Bóg mówi ci dzisiaj, że za każdą łzę i za każdą nieprzespaną noc mam dla ciebie błogosławieństwo. Przezwyciężysz to, wysłałem zastępy aniołów, aby oczyściły dla ciebie drogę. Ból, którego teraz doświadczasz, nie jest trwały. Miej wiarę, bo Bóg ma plan, aby cię z tego wyprowadzić. Zaufaj Mu, era trudności dobiega końca, a błogosławieństwa, uzdrowienia, cuda, rozwiązania i boska łaska są w drodze do ciebie. Przygotuj się na doświadczenie zmieniające życie. W jednej chwili możesz być obciążony finansowymi zmaganiami i zmartwieniami, ale w następnej chwili pieniądze zostaną do ciebie magnetycznie przyciągnięte. Jaki jest sekret tej transformacji w życiu ludzi? Jest on znany jako genetyczny kod bogactwa. Po jego aktywacji twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Masz okazję aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Wskazane jest, aby działać teraz, gdy ta strona jest nadal aktywna. Wystarczy kliknąć na link w moim komentarzu, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Próby i cierpienia, które przeszedłeś, coś ci odebrały. Część twojego blasku przygasła, a po drodze straciłeś część siebie. Nie angażujesz się już w działania, które przynoszą ci radość i ekscytację. Jeśli jednak mi zaufasz, mam plan. Nauczę cię, jak walczyć o swoje szczęście, walczyć o swoją radość i wstawiać się za swoją duszą. Dzięki temu wszystkiemu na nowo rozpalisz swój wewnętrzny ogień. Jeśli jesteś chętny, jestem optymistą co do pozytywnych rezultatów, które na ciebie czekają. Bóg przyznaje, że twój umysł jest obecnie zajęty licznymi troskami. Możesz mieć wrażenie, że ciężar całego świata spoczywa na twoich barkach i możesz czuć się samotny. Złóż wszystkie swoje zmartwienia przede mną w modlitwie. Zapewnię ci pomoc i przygotuję dla ciebie drogę. Nie lękaj się, bo jestem tu, by cię wspierać, obejmuję moją moc, aby potwierdzić, że zadbam o siebie. Jeśli jesteś gotowy wyruszyć w tę podróż, zachęcam cię do podzielenia się tym filmem z pięcioma osobami, które ufają Bogu. Zostaw komentarz o treści Jezus jest Panem, aby pokazać swoje wsparcie dla naszego kanału. Zasubskrybuj również nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nigdy nie przegapić żadnych aktualizacji. Pamiętaj, że pozytywne nastawienie przygotowuje grunt pod wspaniały dzień, który prowadzi do wspaniałego miesiąca, potem wspaniałego roku, a ostatecznie wspaniałego życia.